Hej, witam Was serdecznie. To Małgorzata Bajon z kanału na Facebooku Pasja Goji. Przychodzę dzisiaj do Was z zimowym projektem, który jakiś czas temu zakupiłam u Ani z kanału AniaTworzy. Jest to album pod tytułem Zimowe wspomnienia. Jest to projekt już odległy, ponieważ z grudnia 2022 roku. Album pop-up z grubą okładką. Prezentuje się w ten sposób. I tył. Jest on stworzony z kolekcji Craft O'Clocka Holidays in Snow, czyli Śnieżne Święta, zaprojektowany przez Karolinę Bukowską. Jak widać okładka albumu, mamy tutaj rymeczkę za ramką. Znajduje się shaker, kolorowe gwiazdeczki przemykają. Tutaj jest taka śnieżna poświata, ponieważ znajduje się kalka. Bardzo fajnie to imituje taki czas zimowy, kubeczek z ciepłą kawką bądź herbatką i kompozycja z kolekcji dedykowanej. Otwieramy album i mamy już zagospodarowaną okładkę, którą tutaj odwiązujemy. W ten sposób mamy klapeczki i otwieramy. I pierwsze miejsce na zdjęcia. Otwieramy dwa razy. Także mamy tutaj dwa zdjęcia, piękna kompozycja i następne cztery zdjęcia do zagospodarowania. Nie wspomniałam, że album jest przeznaczony na zdjęcia 9 na 13. Wiążemy w ten sposób. Kolejna strona tego albumu jest na ćwieki kółeczka. Otwieramy do góry, miejsce na zdjęcia i tutaj mamy pierwszy element pop-up. Zdjęcie również można umieścić tutaj. Zamykamy na kółeczko.
Otwieramy. Tutaj mamy taki gatefold, czyli taką bramę otwieraną na boki. 4 zdjęcia i jeszcze otwieramy i mamy w środku kieszonkę, gdzie mieszczą się maty i tak na zapiski. Możemy tutaj też umieścić napisy, oczywiście odpowiednie do danej okoliczności zamieszczanych tutaj zdjęć. Zamykanie na magnes. Kolejna strona jest to ulubiony wodospad dynamiczny, który bardzo lubicie. I ja również, który pięknie prezentuje nam zdjęcia z danego wyjazdu, wypadu weekendowego, wakacji, świąt. Zależy, w jaki sposób ten album możemy użytkować. Nie wspomniałam również, że album jest pięknie tutaj nam się obraca, nie ma problemów ze stronami, ponieważ stworzony jest na systemie Stack Deck z plusem. Kartki swobodnie nam się otwierają i możemy w bardzo, bardzo piękny sposób oglądać zdjęcia. Tutaj otwieramy i mamy książeczkę na 2, 4 zdjęcia. I to nie koniec, ponieważ otwieramy to jeszcze raz i wysuwa nam się cudowne zdjęcie ukryte tutaj pod tą klapką. I tutaj również jest zdjęcie, miejsce na zdjęcie. Kolejna strona tego albumu. Otwieramy znowuż na kółeczka. Otwieramy drzwiczki i mamy tutaj klapki na zdjęcia, na 6 zdjęć, ale to nie koniec, ponieważ jest kieszeń. W kieszeni można umieszczać zdjęcia na gotowych matach bądź luzem i piękne tagi, które znajdują się w kolekcji, są wykorzystane tutaj do albumu. Na zapiski oczywiście, jakieś miłe wspomnienia, cytaty. Zamykamy.
Przechodzimy do kolejnej strony i mamy taki slider, gdzie tutaj wysuwamy zdjęcia. Przepiękny obrazek. A tutaj mamy zdjęcia połówki 10 na 15. Zamykamy w ten sposób i mamy taką ukrytą pamiątkę. Następnie otwieramy dalej i mamy kieszonkę na zdjęcia. Przepiękne papiery, motywy kwiatów w zimowej scenerii dom. Również tutaj sweterkowe, przytulne grafiki. Zamykamy na magnes, kolejna strona, na kółeczko z ćwikami. Do góry, a tutaj mamy mniejsze kieszonki. Umieszczamy maty lub zdjęcia w ten sposób i tagi na zapiski. Urocze. Zamykamy. I kolejna już strona. Otwieramy w ten sposób i mamy tu taką niespodziankę pop-upową. Eksponujemy przepiękne zdjęcia w ten sposób. Oczywiście tutaj też jest miejsce na zdjęcie. Zamykamy, otwieramy. I tutaj na przodzie również umieszczamy zdjęcia, książeczka na dwa zdjęcia. I już dotarliśmy na koniec albumu, czyli strona okładkowa. Mamy tutaj miejsce na pionowe zdjęcia i 4 poziomy i skośna taka kieszonka. Jest to grubsza już kieszonka na więcej zdjęć, które nie weszły do tego albumu, możemy tutaj zamieścić. Album mieści lekko 70, nawet przeszło 70 zdjęć.
Zamykamy na magnes. Tak to się prezentuje. Zimowy album z elementami pop-up w zimowej scenerii przepięknej. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.